Yo, siemanko, z tej strony Krizu, gdzie zagramy Minecrafta na modach. E, Jest to ogólnie serwer multi, na którym gra parę po prostu osób, które e, będą się pewnie uczyły po prostu jak e, się po prostu gra na tych modach, bo z tego co mi wiadomo, to one nigdy nie grały na tych modach. I ogólnie mm, bodajże na drugi odcinek lub trzeci, jeśli Sauronowi uda się po prostu ogarnąć na jego kompie mm, te właśnie mody, to po prostu dojdzie powiedzmy na ten drugi odcinek. E, Sauron to jest osoba, która ze mną prowadzi powiedzmy tą serię z a, SkyUpa, czyli z tego serwera mm, Sky. E, ogólnie stwierdziłem, że na sam początek e, wezmę, mm, zbiorę po prostu takie rzeczy, po prostu, które napotkam. Nie wiem, pograłem z pół godziny może i nazbierało się chociaż trochę tego, takich mega podstawowych rzeczy, które powiedzmy, że w jakiś tam sposób będą mi potrzebne na początkowe e, przetrwanie. Z tego co mi wiadomo, e, znaczy w sumie z tego co zauważyłem, że ten serwer po prostu nie jest łatwy na przykład w nocy, bo w nocy dużo się respi tych mobków, jakieś wilkołaki, w ogóle to jest masakra. Gdy dopadnie nas taki wilkołak, mamy trochę przekichane na początku, ponieważ e, bodajże go się zabija złotym mieczem, choć nie jestem pewien, ale może i go się po prostu zabija zwykłym żelaznym mieczem. Dobra, to drzewo po prostu jest jakieś magiczne, bo to jest tą, e, nie pamiętam jak to się nazywa, jest po prostu jakiś mod dodany, że gdy ścinamy drzewo, to drzewo ścina się całe. Jest to zarąbisty modzik, ponieważ no ułatwia na przykład e, pracę, bo na przykład zetniemy sobie taką gałąź i tylko gałąź odpada, a nie, a nie tak jak mamy mm, w Minecrafcie, tak jak na co dzień. Znaczy na co dzień, no po prostu na jakiś survival zwykły bez modów. E, ogólnie stwierdziłem, że to miejsce to taka powiedzmy polanka Będzie naszym początkowo, początkowym, początkowym domem. E, ponieważ z tego co zauważyłem tutaj w okolicy, tutaj jest jakiś, nie wiem, danger, nie jak to nazwać, zwierzę, e, wieża z jakimiś tam mobkami, z spawnerami i ogólnie tam dużo rzeczy, masa rzeczy będę mógł po prostu z nich wydropić, bo butelka strzeliła. Trudno. Tutaj są spawnery, jakieś ten, spawnery szkieletów, więc e, te szkielety mogą się przydać do jakiejś tam, powiedzmy, e, farm, żeby to wszystko jakoś tam szybciej urosło. E, w sumie zebrałem trochę jedzonka, jakiegoś drewna. E, będę chciał e, tą właśnie to drewno od sakury. To jest z moda Flowering Cherry, albo nie wiem, czy to jest z moda, po prostu jest podpisane, e, czyli to jest po prostu wiśnia, tak zwana. Boże, myślałem, że coś idzie do mnie, a to była po prostu zwykła zebra. Gdzieś tu mam crafting, takie podstawowe rzeczy, czyli jakiś piecyk. E, zróbmy sobie od razu skrzyneczkę. I ogólnie po lewej stronie, znaczy w sumie po prawej, nie wiem, czy powiedziałem po lewej, ale nieważne. O, się pojawiła. Po lewej stronie, gdy otworzymy ekwipunek, mamy mm, całą listę to, czego możemy zrobić. Eee, jak płynąłem tutaj, bo nasz spawn, nasz spawn tutaj, żeby się dostać, jest on na wodzie. Więc w sumie jak płynąłem, e, to były, atakowały mnie rekiny. I ogólnie z rekina wypadło mi e, jego zęby. I z tych zębów mogę zrobić sobie e, taki shark sword, czyli miecz e, rekina. Więc w sumie jestem ciekaw, bo ja, ja pierwszy raz w życiu ogólnie gram na modach i jestem ciekaw tego wszystkiego, bo jeszcze nigdy nie przeżyłem czegoś takiego jak po prostu mody, bo w sumie zawsze chciałem, a po prostu nie miałem jak. Jest tego masa, tutaj w ogóle jakieś są nieprzetłumaczone, ale gdzie się po prostu domyślić, z czego to jest. Znaczy w sumie jak to zrobić, tutaj jest tu. Zastanawiam się, co to jest.
Ale na pewno może z czasem to się, nie wiem, admin, czyli ziomek Szyszko lol, weźmie i to ogarnie, ale bym się cieszył, jakby on to po prostu tego nie zepsuł, że po prostu znowu będę czekał tydzień na e, tego właśnie ser, e, po prostu serwera na modach. Jest tego od masy, jest tego pięćdziesiąt stron, tak? Każda ten to jest strona. Tutaj w ogóle jakiś Ice World. Wiem, że jest na pewno tutaj Twilight Forest. A Twilight Forest to jest bardzo popularny mod, bardzo popularny świat. Z tego co mi wiadomo, co mój montażysta powiedział, czyli Sauron, że jest tutaj jeszcze taki świat jak niebo. I coś jeszcze, tylko nie pamiętam za bardzo. Więc jestem bardzo ciekaw tego właśnie nieba, które właśnie tylko pamiętam, bo właśnie tak e, zapamiętałem, że to może być całkiem, a to naprawdę całkiem ciekawe. Na początek to rozświetlę trochę, żeby e, w pobliżu, mm, nie wiem, nie respiły mi się jakieś tam e, dzikie moby, dzikie zwierzęta i tak dalej, bo no, nie oszukujmy się, trochę się boję. Na początku, na początku zawsze jest ciężko, z tego powodu, że nie wiem, staramy się na przykład w pierwszym lepszym miejscu, które nam się spodoba, osiedlić, żeby po prostu przetrwać, uzbierać na to wszystko rzeczy, żeby po prostu można było sobie na spokojnie grać. O, reklama poleciała, mój kanał, e, Szymek. Twój stary pijany. Może. Nie, oczywiście nie są to moi znajomi ani nic. Mm, nagrywam jak, jak coś. No ale dostałem pochwałę, że mam fajny kanał. No ogólnie a, zapomniałem, że tutaj jest ten mod. Okej, <laughs> sorki. Nie no. Ciekawe, czy to drewno jest różowe. Ono jest takie... Nie wiem, jak to określić, taki... No, do kremowego to mu sporo brakuje, nie? Gdzieś tutaj jeszcze jeden kawałek drewna musi być. Gdzieś jeszcze? Widzicie, i ten mod nam na przykład pokazuje, że Że na przykład jakiś kawałek drzewa został, ale naprawdę to, te właśnie drewno Tiger Wood? Nie. Właśnie ten mod nam pokazuje, że e, wiemy chociaż po tym modzie, że całe nasze drzewo nie zostało po prostu ścięte. E, w sumie mogę trochę wziąć i porozsadzać tego, w sumie pościnać. Nie wiem, co to tam chodzi, chyba szkielet. Raz czy dwa zginąłem. Właśnie szkoda trochę, że nie ma tutaj licznika. A, to jest wąż. E, węża dopóki nie zaatakujemy, to ona zostawi po prostu w spokoju. Wow, a to ładnie poleciało. Po prostu jaram się tym, że gram na serwerze e, z modami. I w sumie bardzo byłem ciekaw, czy wam to po prostu przypadnie do gustu. No jak wam po prostu nie przypadnie, to po prostu tego nagrywać nie będę. Proste i logiczne, nie? Po co mam, nie wiem, rzucać coś na siłę, jak tego nie przyjmujecie, bo rzuca się na siłę. Na przykład tak jak zauważyłem, że D B D chciałem rzucać jak najwięcej, bo w sumie D B D chyba, nie no, w sumie jeszcze Minecraft przyjemnie mi się nagrywa, ale tak w sensie mi chodzi, że w D B D dużo gram i bardzo w sumie e, lubię to nagrywać, ale po prostu jak niektóre odcinki po prostu nie przypadają do gustu i zastanawiam się, nie wiem, co lubicie, więc zawsze możecie tam napisać w komentarzu czy coś, albo jakąś grę. Cały czas o tym przypominam, że możecie na spokojnie napisać, jaką grę byście chcieli zobaczyć na kanale, bo nie każdy na przykład lubi Minecrafta, nie każdy lubi Dead by Daylight, nie każdy lubi na przykład C S A, każdy ma inny gust. A to jest e, kanał, na którym nie będzie się na przykład przez e, całe, powiedzmy, youtuberskie e, życie pojawiał się tylko C S albo Minecraft, albo ten. Są oczywiście ludzie, którzy nagrywają tylko Minecrafta, ale też mają tak, e, że raz tam na jakiś czas im tak wyjdzie, że nagrają coś innego. W sumie mogę zebrać trochę piasku i w sumie od razu bym już go przepalał na szkło.
To by, to by było niegłupie. Trochę szkoda, że będę sobie psuł własną plażę, ale to jest mniejsza. Pewnie mm, Sauronem mieszkać nie będę. W sensie takie mi chodzi, że w Minecrafcie, nie? Że z nim mieszkać nie będę ani nic, tylko pewnie się wybuduje koło mnie. I się ogarnie ten Minecra- tego Minecrafta, bo nie wiem, jak to on to ogarnie. Ale trochę szkoda, bo w sumie inaczej mi się nagrywa, w sumie to zauważyłem ostatnio. Jak już po prostu nagrałem dwa odcinki z Sauronem. A w sumie będziecie wiedzieć, bo kolejny odcinek wlatuje pewnie e, wlatuje pewnie jakoś w środę. Nie, Creeper. I to jest fajne, że pokazuje to życie jego. Dobra, na luzie go w-, e, zabijam. Stack, e, prawie że stack. Myślę, że idealnie starczy na to szkło, bo nie będę robił jakiegoś tego domu mega jakiegoś dużego. Nie, jestem ciekaw, jaki to jest. Wow. Ja dopiero się uczę. Nie wiem, czy to jest takie ładne. W ogóle. Tiger Wood. O! E, bił na, se na serwer ta, e, Sauron. <laughs> Może wbije na Discorda? A, czyli to w sumie jest normalne drewno, takie jakie jest każde. Nie wyróżnia się kompletnie niczym. Ono ma pięćdziesiąt, pięćdziesiąt zastosowań. A Sauron opuścił grę. Fajnie. Ja myślałem, że będzie ze mną dłużej. <laughs> Że wbijesz na kanał. Znaczy na kanał na Discordzie, bo chyba na Discordzie nadal siedzę. Tylko nie wiem, czy starczy mi tego Tiger Woodu całego. Bo ja, jak ja buduję domek, to zazwyczaj on jest tak e, duży, duży i w ogóle masakra. Nie, myślę, o, Cotton Seeds, e, Boże, bawełna, Cotton Seeds, dokładnie. Jest to bawełna. Myślałem, myślałem, że tutaj nie ma jakichś innych odmian na e, roślinki, tylko na drzewa i jedynie tylko tyle, a jednak jest. Człowiek się uczy całe życie, więc O, niestety pochodnie muszę zniszczyć. Nie wiem. Nie wiem, jak, na jak długą pojadę tą chatę. Ale chcę ją mieć trochę dużą, więc tego Tiger Woodu to mi nie starczy za ciula. Dobra, powiedzmy tak. Ciekawe, jakby to wyglądało. Wyglądało. Eee, o, no właśnie napisał do mnie mój montażysta. O, i właśnie w tym momencie e, Szymek zasubskrybował twój kanał. E, dziękuję bardzo. E, mam ten Tiger Wood. Dobra, jest dobrze. Myślałem, że go nie mam po prostu. Dobrze, że go mam. Nie, pójdę może na te szkielety. To po prostu sfarmię sobie trochę tego. Halo? Szkielety? Wake up. Boże. Demon Cow? Say what? O Boże. Co to jest? Nawiedzona, znaczy demoniczna krowa. Ja pierdzielę, się wystraszyłem. Nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Boże, demoniczna krowa. Co? Masakra. Nie, nie wiedziałem w ogóle, że istnieje coś takiego. Jestem w szoku w ogóle teraz. O Boże. Dobra, jest siedemnaście minut odcinka. Ja nie chcę jakoś tam mega robić takich długich, bo w sumie e, staram się wrzucać odcinki w tysiąc osiemdziesiąt p, więc to jest no niemała jakość, więc trochę jak na internet radiowy to się trochę wrzuca. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie. A i w sumie możecie ocenić, jak wam podoba się końcowe, powiedzmy, intro, zakończenie. I przypominam wam, że jest konkurs na grę Killer of the Nightmare za osiemdziesiąt złotych. Więc na razie, cześć.
Yeah.